Do trzeciej R P, do państwa polskiego, do parszywej zmiany, do najwyższych organów konstytucyjnych wszystkich trzeciej R P, do czterystu sześćdziesięciu posłów, do stu senatorów, pierwszy prezes Sądu Najwyższego, prezes Trybunału Konstytucyjnego i wszyscy pozostali będący na liście płac trzeciej R P. Jest to stary most, który być może ma dwieście lat. Najzwyklejsza taka droga, countryside, typowa. Po prostu typowy most, typowy krajobraz, pagórki. A tu jest rzeka. Tu jest rzeka. Więc mam nadzieję, że to już jakoś każdy ze sługusów trzeciej R P może ogarnąć, że to jest rzeka i jest stary most. Yy, na takich bocznych drogach countryside jak ta, wielu mieszkańców Wysp Brytyjskich właśnie wyszło na takie drogi, aby oddać ostatnie pożegnanie królowej brytyjskiej Elżbiecie drugiej w jej ostatniej drodze ziemskiej. Właśnie taka typowa droga. Poprzez to, że państwo polskie nęka mnie uporczywie poprzez bandytę parszywego, skundlonego pracownika sądowego Magdalena Kaliszewska, Druzgała Szczepanik, lat około pięćdziesiąt jeden, która jest pracownikiem Sądu Rejonowego Wrocław-Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny już dziesięć lat. Sekretariat to jest pokój sto sześćdziesiąt osiem, pierwsze piętro, budynek sądów rejonowych we Wrocławiu, ulica Podwale.
Państwo polskie nęka mnie uporczywie już piąty rok i nie może złapać bandyty parszywego, skundlonego przestępcę międzynarodowego Magdalena Kaliszewska, która być może codziennie i być może w takich samych godzinach przez dziesięć lat wchodzi i wychodzi do tego budynku i tam przebywa około ośmiu godzin. Czasami może więcej, czasami mniej. Cztery razy osobiście, będąc w stolicy, składałem osobiście pisma informujące najwyższe władze trzeciej R P o tym, że macie bandytę międzynarodowego przestępcę i żebyście złapali tego bandytę. Ale jednak do dzisiaj nie uczyniliście tego, a skutkuje to tym, że ten parszywy bandyta, pracownik sądu rejonowego Magdalena Kaliszewska, wynajęła państwo polskie, aby organy sądownicze państwa polskiego nękały mnie uporczywie swoimi śmiesznymi, nie wiadomo skąd wytrzaśniętymi czynnościami, które tam chcą sobie przeprowadzić. Z suwerenem, który sam sprawuje władzę i nie potrzebuje żadnego pośrednictwa do czegokolwiek. W związku z tym wzywam państwo polskie po raz kolejny i kolejny do złapania bandyty międzynarodowego, który jest pracownikiem sądu już dziesięć lat. A ten bandyta parszywy, międzynarodowy złodziej, mataczyciel kłamca, oszust, który robi to świadomie, z zimną krwią i wyrachowaniem, przygotował taką grę operacyjną, która właśnie polega na tym, aby nękać mnie uporczywie przez całą wieczność. W związku z tym to bardzo mi szkodzi i niszczy moje życie, czego nie chciałbym i nikomu nigdy nie pozwoliłem, aby nękał mnie w życiu, niszczył mi życie i sprawiał różne kłopoty takiej czy innej natury. Jednak parszywy bandyta międzynarodowy Magdalena Kaliszewska, ona to robi świadomie i nie zamierza nie zamierza przestać, więc, więc robi to świadomie po prostu i nikt nie może jej złapać, aby ją ukarać. A gdy już się ukarze tego parszywego, skullonego bandytę Magdalena Kaliszewska, to państwo polskie przestanie mnie nękać uporczywie, ale jednak być może państwu polskiemu i systemowi to pasuje, aby tak było, ponieważ już od czterech lat państwo polskie wie, że ma bandytę i przestępcę we Wrocławiu i nic z tym nie robi. A jak się okazuje, tam jakaś taka prokuratoria, nie wiadomo jaka, za górami, za lasami, na rubieżach trzeciej R P, ona w dalszym ciągu chce jakieś śmieszne czynności, śmieszne czynności ze mną wykonać, nie wiadomo po jaką tą, no, <coughs> cholerę i po co jej to jest potrzebne, że wolnego człowieka nęka się i pomawia o coś, czego nie popełniłem, ale parszywego, skunlonego bandytę, czyli powoda albo osobę poszkodowaną, to nie. No właśnie, akurat tu, tu jest taki przypadek, że to właśnie bandytą parszywym i przestępcą jest Magdalena Kaliszewska, pracownik sądowy, który przygotował sobie tą ustawkę, zasadzkę, pułapkę i grę operacyjną po to, aby osiągnąć ten cel po prostu. Więc nikt nie chce dojść do prawdy, że w tym szczególnym przypadku to pracownik sądu to wszystko dawno zaplanował i przygotował, aby niszczyć mnie i moje życie już piąty rok. I jest tak, że Zawsze system w swoje tryby bierze tego, który niby dokonał czegoś złego, jakiegoś przestępstwa i tak dalej. Ale system jest na tyle niekumaty i nie może zaskoczyć i, i zacząć działać szybko i sprawnie, że to właśnie osoba poszkodowana, ona to wszystko zaaranżowała, przygotowała i przeprowadziła. Więc tutaj trzeba ścigać jak najszybciej pracownika sądu Magdalena Kaliszewska, który to wszystko przygotował po to, aby mnie złapać w pułapkę, niszczyć mi życie, domniemując, że ja dokonałem przestępstwa. No właśnie nie, no właśnie nie. Więc państwo polskie jako system nie może piąty rok złapać parszywego bandyty skundlonego, swojego pracownika, który dziesięć lat jest pracownikiem sądu, a od pięciu lat nęka mnie uporczywie poprzez pomawianie mnie, że, że ja przestępstwa dokonałem. Więc drogie państwo polskie, ty jako organizacja, ty jako instytucja jesteś przestępcą i to groźnym, że wiesz o tym oficjalnie wiele razy, że pracownik sądu jest przestępcą wielokrotnym, groźnym i nie umiecie oczyścić się, nie umiecie złapać bandyty przestępcy, który jest waszym pracownikiem. Więc nie możecie tego dokonać piąty rok skutecznie. Yy, dziękuję serdecznie państwu polskiemu za wysłuchanie tej wiadomości i przyjęcie tego do swojej świadomości w końcu w dniu dzisiejszym, jedenastego wrzesień dwa tysiące dwudziesty drugi rok.